Uwaga teraz. Baby, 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 no, like baby, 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 no, like baby, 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 no. That you'll always be mine, mine. Baby, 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 no, like baby, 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 like baby, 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 oh. Dobra, dobra, koniec! Słuchajcie. Słuchajcie, bo ja sobie tak śpiewam. Śpiewam, bo ja kocham Biebera, czujesz? Ja odłożę może tą flachę, bo tak dziwnie. No tak nie? No ja kocham Biebera, czujesz? Ja, ja, ja właśnie, widzicie, moje plakaty, ja może się zaprezentuję, bo ja nie wiem, czy ja wyglądam na fankę, ale ja jestem fanką, naprawdę, naprawdę mocną, mocna fanka, nie? Ja na przykład, popatrzcie na mój makijarz, nie? Ciszej, zrobię jeszcze ciszej, bo, bo może ten, żeby w tyle było. Baby, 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 no. Ja zawsze jak słyszę tą piosenkę, to ja muszę śpiewać. Dobra, ja może powiem tak, bo ulubiony kolor Biebera to jest fioletowy, znaczy taki, wiecie, taki, znaczy Bieber to fiolet. Więc ja sobie tak lubię chodzić w tym, bo za dużo rzeczy fioletowych nie mam, bo no wiecie, teraz inne kolory są trochę modniejsze, ale ja sobie tak w oczy trochę fioletu czasnęłam. Nie, widać taki? No i lubię, lubię podkreślać ten fiolet, żeby właśnie go było widać i w ogóle. Ja może zaprezentuję moje plakaty, bo jestem fanką Bieberka mojego. I tutaj mam taki plakat ładny, takie ciasteczko, tu widzicie, nie? No i normalnie tak go kocham, że o Boże, o Boże, jest cudowny. No i ja tak, ja sobie tak w ogóle myślę, żeby moja tapeta jest taka trochę zbyt pospolita i chcę sobie zrobić właśnie taki fototapetę Bieber, nie? Ale to będzie fajne, myślisz? Tak? Że będzie dobre? Nie, bo, bo ja tak właśnie myślę. No i ogólnie muszę powiedzieć, że dzisiaj jest drugiego kwietnia dwa tysiące trzynastego i dwudziestego piątego marca był koncert Bieberka w Łodzi. Więc czujesz to, że ja normalnie tam pojechałam. Pojechałam tam z kolegą i postanowiłam tam właśnie być, bo jestem jedyna w swoim rodzaju i on mi to nawet powiedział. Powiedział Bieber do mnie. No i po prostu e, ja tam pojechałam właśnie coś w ty, z tym, tym, nie? Klimacie. Lubię, lubię wyróżniać się z tłumu. I tak od stóp do głów jestem po prostu piękna i odjechana. I drugiej takiej nie było. I słuchajcie, ja mam zdjęcie z Bieberem, ale jest w wywoływaniu właśnie. Robi się i wszystko, normalnie jak wywołam, to ja wam pokażę, nie? Ale autografy to w szkole mi zabrali. Dobra, już mam łzy w oczach, ja nie chcę już o tym mówić. Eee, Boże. No ale naprawdę ja uważam, że... Czekajcie, ja włączę tą piosenkę jeszcze raz. Jeszcze raz. Gdzie jest pilot? Gdzie jest pilot? No.
Dobra, pilota nie ma. A jest pilot tu. Ojej. No to włączmy to jeszcze raz, przeżyjmy te emocje. Yy, no i teraz właściwie powiem, powiem właściwie już na razie, bo, bo co mam więcej mówić? Czujecie to, nie?
Oh, oh, oh.
Mikrofon.
You know you love me, I know you care. You say whenever, and I'll be there. You are my love, you are my heart, and we will never, ever, ever be apart.